Co sprzedawców samochodów używanych najbardziej denerwuje w codziennej pracy? Nie wiem, czy sam kiedyś zastanawiałeś się nad tym, co najbardziej denerwuje Ciebie, ale my kiedyś w telefonicznej ankiecie zadaliśmy to pytanie wielu sprzedawcom aut używanych w całej Polsce. Niestety, ale ciągle zmieniające się prawo, niejasne przepisy oraz ich interpretacje oraz ciągle nowe obowiązki, stale rosnące koszty i coraz wyższe podatki tak naprawdę utrudniają prowadzenie firmy nie tylko w naszej branży. Można na to wszystko narzekać i zwłaszcza w internecie zawsze łatwo znaleźć wsparcie innych, którzy też są niezadowoleni. Ten kanał powstał jednak po to, żeby pomóc Ci zwiększać sprzedaż i zdobywać nowych kupujących, dlatego tutaj narzekania nie będzie. Czy jest więc coś, co wkurza naprawdę wszystkich? Okazuje się, że są to dwie rzeczy. Po pierwsze, rosnące koszty prowadzenia działalności gospodarczej, a w tym ogłoszeń, oraz klienci. Klienci, którzy nie doceniają Twojej pracy, ciągle się targują i traktują jak zwykłego, typowego Mirka handlarza. Witaj na kanale autoprofesjonalista kropka p l, w którym dajemy inspiracje i gotowe pomysły do rozwoju biznesu w branży autohandlu. Wszystkie pomysły możesz wdrożyć już dzisiaj sam, ale możesz też przyłączyć się do programu Samochody z gwarancją i współpracować z nami. Żeby nie przegapić kolejnych nagrań, kliknij dzwoneczek, a jeśli ten odcinek Ci się spodoba, uznasz go za wartościowy, to udostępnij go dalej. Może komuś się przyda. Pierwszą z nich są rosnące koszty, zwłaszcza ogłoszeń. Sposoby na radzenie sobie z tym są różne. Jedni ograniczają liczbę ogłoszeń, inni oszczędzają, żeby nadal jakoś funkcjonować. Są też tacy, którzy regularnie próbują się buntować i rezygnować z ogłoszeń na portalach ogłoszeniowych. Nawołują do buntu, bo uważają, że, i tu cytat, jak wszyscy zrezygnujemy z ogłoszeń, to ceny spadną. Zdarza się też, że pytacie mnie o zdanie na ten temat. Najczęściej odpowiadam pytaniem: w jaki sposób Ty pozyskujesz klientów? Jakiś czas temu razem ze swoim zespołem przeprowadziłem nawet telefoniczne badania na ten temat. Co się okazało? siedemdziesiąt sześć procent sprzedawców używanych samochodów pozyskuje zainteresowania klientów tylko na portalach ogłoszeniowych. jedenaście procent chwali się tym, że ma również klientów z poleceń. sześć procent Ogłasza swoje samochody w mediach społecznościowych, najczęściej na Facebooku. pięć procent ma klientów z placu, takich, którzy po prostu na tych plac, na tych placach się pojawiają, a dwa procent uważa, że są to jakieś inne, bliżej niezidentyfikowane źródła. Pytanie więc do Ciebie. Czy możesz z dnia na dzień zrezygnować z siedemdziesięciu sześciu procent swoich klientów tylko dlatego, że uważasz, że ceny ogłoszeń są zbyt wysokie? W tym miejscu w mojej głowie pojawiło się kolejne pytanie, które również zadaliśmy w ankiecie. Czy jest jakieś miejsce w internecie, w którym mogę zobaczyć całą Twoją ofertę? trzydzieści dwa procent sprzedawców odpowiedziało, że na portalu ogłoszeniowym. osiem procent wszystkie swoje auta wystawia na własnej stronie internetowej, a sześć procent na Facebooku. Oznacza to, że pięćdziesiąt pięć procent, czyli ponad połowa, nie ma takiego miejsca. W czasach, kiedy sprzedaż jest coraz trudniejsza, coraz bardziej wymagająca, klientów jest coraz mniej, nie mają miejsca w internecie, w którym prezentują całą swoją ofertę. No, to zdumiewające. Jak w takim razie Twoją ofertę ma znaleźć klient? Na przykład taki, który już kiedyś kupił u Ciebie samochód i był z niego zadowolony. Jak ten klient może Cię polecić? Jakie dane podajesz na swoich ulotkach albo wizytówkach? Jeśli udostępniasz swoje ogłoszenia na Facebooku, to gdzie kierujesz swoich klientów? Na portal ogłoszeniowy? A co się stanie, jak Twój klient tam trafi? Zobaczy tylko Twoje ogłoszenia? Czy to pomaga Ci budować swoją markę? Na te pytania na tą chwilę musisz odpowiedzieć sobie sam. Jeśli jesteś wśród ponad dziewięćdziesięciu procent ludzi, którzy handlują używanymi autami i nadal nie masz swojej strony W W W, to w opisie pod tym odcinkiem znajdziesz checklistę rzeczy, które powinna zawierać Twoja własna strona internetowa, żeby pomagała Ci sprzedawać. Drugim czynnikiem, który naprawdę denerwuje, są klienci. Bo dla większości liczy się głównie cena, bo nie widzą, że masz lepsze samochody niż Twoja konkurencja. Bo nie rozumieją, że masz wyższe ceny, bo prowadzisz legalnie działającą firmę i płacisz podatki, bo wrzucają Cię do jednego worka z typowym Mirkiem handlarzem. I tutaj przyszedł czas na pytanie, które stało się tytułem tego odcinka. Dlaczego klienci mają kupić samochód właśnie u Ciebie? Na tak zadane pytanie nie potrafi odpowiedzieć połowa z handlujących używanymi samochodami. Druga połowa, tak krótko mówiąc, twierdzi, że ma lepsze samochody niż inni. A teraz spójrz na to oczami kupujących. Człowiek zagląda w ogłoszenia w internecie. Ogląda dziesiątki ogłoszeń i większość z nich, przynajmniej na Otomoto, bo sześćdziesiąt jeden procent oznaczonych jest jako ogłoszenia prywatne. Uważam, że dla kupującego oznacza to, że sprzedawcą jest tak zwana osoba prywatna, czyli człowiek, który sprzedaje własny samochód, który przez jakiś czas użytkował.
A dla portalu ogłoszeniowego, że jest to ogłoszenie z konta prywatnego, czyli nie z konta firmowego. I tu pojawia się pierwszy zgrzyt. Później klient czyta treść ogłoszeń, w których wszystkie auta to igiełki. Później wykonuje kilka telefonów i za każdym razem słyszy, że samochód jest super, że przysłowiowy Niemiec płakał, jak sprzedawał. A później taki klient pojawia się na Twoim placu i wtedy dopiero się zaczyna. Walka z przekonaniami kupujących, szukanie dziury w całym, zaglądanie pod auto, doradcy, kilkugodzinne oględziny i ciągłe targowanie oraz straszenie konkurencją, bo klient widział albo słyszał, że gdzieś w drugim końcu Polski można kupić taniej. Do tego dochodzi ciągły brak zaufania kupujących do Ciebie i Twojej branży. Bo skoro masz klientów głównie z ogłoszeń, to pamiętaj, że dla takiego klienta jesteś no name, podobnie jak wszyscy inni, u których był wcześniej. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego sprzedawcy przy A S O nie mają takich problemów? Dlaczego są w stanie bardzo podobne samochody do Twoich sprzedawać w zdecydowanie wyższych cenach? Bo mają większe zaufanie klientów, bo mają lepszy marketing, bo mają ofertę usług dodatkowych i kompleksowej obsługi klienta. Od serwisu przez sklep z akcesoriami po finansowanie oraz gwarancje. Co możesz więc zrobić już teraz? Po pierwsze, na pewno warto pomyśleć o dodatkowych usługach, bo klienci wysokomarżowi zwykle cenią swój czas i są gotowi zapłacić więcej za dodatkowe usługi i obsługę. Transport do domu klienta, obsługa pozakupowa, czyli wymiana filtrów i oleju, nowe opony, kredyt na miejscu. Dzięki temu zdobędziesz nowych klientów, a dodatkowo będziesz miał produkty, na których możesz wygenerować dodatkową marżę. Po drugie, czynnikiem często decydującym dzisiaj o sukcesie w sprzedaży jest zaufanie klienta do sprzedawcy. Jak je budować? To temat na osobny odcinek, ale w wielkim skrócie opowiem Ci już dzisiaj o trzech etapach budowania zaufania do swojej firmy. Można je zdefiniować jako odpowiedzi na trzy pytania. Do kogo, jak oraz jakimi narzędziami. Pierwszym krokiem do budowania zaufania jest odpowiedź na pytanie do kogo. Wydaje się być oczywista, bo do Twojej firmy, czyli do sposobu jej działania. Ważne jest tutaj to, żebyś pokazywał, jak Twoja firma funkcjonuje, czyli na przykład w jaki sposób kupujesz auta, jak je przygotowujesz oraz jak sprzedajesz. Pamiętać trzeba, że jak mawiał Ludwik czternasty, państwo to ja, więc Twoja firma to Ty. Warto więc, żebyś pokazał swoim klientom nie tylko Twoją firmę, ale również siebie jako sprzedawcę i człowieka. Dopiero na końcu pojawia się zaufanie do tego, co sprzedajesz, czyli do Twoich samochodów. Drugi krok to odpowiedź na pytanie jak.
W dzisiejszym świecie ludzie doceniają autentyczność, prostą komunikację i własne korzyści. Potrzebują jasnych wyróżników, żeby w łatwy sposób mogli odróżnić Ciebie od konkurencji, a szczególnego znaczenia nabiera tak zwany dowód słuszności społecznej, czyli opinie, głównie te w internecie. Ostatni, trzeci krok do skutecznego budowania zaufania klientów to narzędzia, których można, a wręcz trzeba do tego użyć. Oczywiście pierwszym są wyszukiwarki, czyli zakładka firmowa na Google i Google Maps. Koniecznością w dzisiejszych czasach jest obecność w mediach społecznościowych, takich jak Facebook, YouTube, TikTok czy Instagram. Które z nich najlepiej wybrać w Twoim biznesie? To temat na zdecydowanie dłuższy odcinek, który niebawem pojawi się na tym kanale. Ostatnim, świetnym narzędziem do budowania zaufania są serwisy zakupowe, takie jak booking kropka com czy w branży sprzedaży używanych samochodów program samochody z gwarancją kropka p l. Link do programu znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli ten odcinek Ci się spodobał, to kliknij łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. A my widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Cześć!